Halo, halo, witam wszystkich, a w dzisiejszym odcinku pójdziemy do szkoły, gdzie będziemy zdawać egzaminy. Ale nie bójcie się, nauczę Was ściągać. Ja się nazywam Snow i staram się tworzyć codzienne treści na temat gry Rise of Kingdoms. Zachęcam wszystkich do subskrybowania i podążania za kanałem, a także wspierania tego kanału, bo jakby nie było, tworzymy ten kanał wspólnie, o czym mam nadzieję już wiele razy tutaj się przekonaliście. Ok, no to przejdźmy do rzeczy. Chodzi mi oczywiście, jeśli chodzi o ten wstęp, chodzi mi tutaj o akademię, tak? Liceum Mądrości. Nie wiem, jak to jest przetłumaczone w języku polskim, ale chodzi mi o ten budynek i myślę, że już wszyscy domyślają się, o co chodzi, bo chociaż niektórzy nie robią tego już więcej albo odpuścili sobie temat, to myślę, że każdy chociaż raz próbował tutaj zobaczyć, co tutaj jest. Przede wszystkim mamy tutaj gazetę, tak, którą możemy sobie kupić. Ona daje nam takie bezużyteczne w większości informacje, ale czasem jakiś plusik. Mamy tutaj 1% do ataku piechoty, tak, pod datą nam się to pokazuje. To jest czasem przydatne, jeżeli jesteśmy na KVK, gdzie każda, nawet najmniejsza statystyka będzie się liczyła. No ale przejdźmy już do tego, co nas interesuje. A interesuje nas tutaj przede wszystkim właśnie te testy. Ja Wam ich teraz nie pokażę, pokażę Wam później, ponieważ teraz jest weekend i nie jestem w stanie tego zrobić. Generalnie zasady są bardzo proste. W 5 dni w tygodniu mamy tak zwane preliminary, ja je będę nazwał takimi małymi egzaminami, gdzie będziemy mieli 10 pytań i tak naprawdę tam wydaje mi się, że ten czas na podawanie tych pytań jest nieograniczony. Możemy w czasie sobie wyjść nawet z tego wydarzenia, sprawdzić odpowiedź, jeżeli ona dotyczy na przykład Rise of Kingdoms, bo często są to pytania na przykład związane z dowódcami, więc wystarczy sobie wejść na kartę dowódcy i pewne rzeczy sprawdzić. Czasem są to rzeczy związane z grą i można sobie też sprawdzić te rzeczy w internecie. Czasem są to pytania z wiedzy ogólnej, które jak najbardziej można sobie też wygooglować i sprawdzić i w ten sposób sobie wbić. Widzicie tutaj wynik 9 mam na 10, bo mi się nie chciało, więc gdzieś tam się pomyliłem, 10 na 10. Jak widzicie, ja też nie brałem udziału przez cały tydzień. Oczywiście możemy to robić przez cały tydzień. Ja zrobiłem sobie w czwartek i piątek po to, żeby mieć tutaj te właśnie specjalne, że tak powiem, możliwości, żeby w tym, że tak powiem, badaniu, które mam później, przepraszam, badaniu, egzaminie, który jest śródokresowy, miałem dwie możliwości pomyłki. Jedna mi się rzeczywiście przydała i dzięki temu zdałem egzamin śródokresowy, o którym sobie za chwilę powiem. Generalnie dostajemy tam jakieś pomniejsze nagrody, nie są one zbyt istotne, może poza doświadczeniem. Doświadczenie wydaje mi się, że jest ok, więc szczególnie gdzieś tam na początku rozgrywki robienie tych egzaminów codziennie będzie nam dużo dawać. No i wiadomo, jeżeli będziemy je robić codziennie przez dłuższy czas, to będziemy dostawać nagrody i będziemy coraz szybciej robić te testy, bo nie będziemy musieli sprawdzać odpowiedzi. Jest jeszcze opcja na YouTubie od innego youtubera, on się nazywa Flash i zrobił jakiś taki program, który pokazuje nam po prostu odpowiedzi. Nie wiem, na jakiej zasadzie to dokładnie działa. Wydaje mi się, że w Polsce ten program, że tak powiem, obczaiły tylko dwie osoby. Jedną z nich jest Storm, z którym rozmowę polecam w Gwiazdach Rocka, bo on też o tych egzaminach tam mówi, a drugą osobą, no nie wiem, kto to jest, jeżeli to jesteście wy, to dajcie znać w komentarzach. Natomiast większość z nas tego, <laughs> że tak powiem, oglądać nie będzie, ale naprawdę te testy od poniedziałku do piątku są naprawdę do ogarnięcia w miarę łatwo. Tak jak mówię, możemy nawet też zapytać tam w sojuszu, często te osoby w sojuszu nam po prostu podpowiedzą odpowiedź. Także tutaj jest dosyć łatwo, natomiast później pojawiają się te egzaminy śródokresowe. Nie wiem, czemu cały czas mówię badania. W każdym razie egzaminy śródokresowe. No i na tych egzaminach jest już 15 pytań. I tutaj, jeżeli nie będziemy mieli tych specjalnych punktów, to nie możemy się w ogóle pomylić, tak? Czyli jeżeli się pomylimy, to od razu odpadamy. Możemy sobie złapać tych, że tak powiem, szans na pomyłkę maksymalnie 3. Tak, widzicie, że ja tutaj miałem 2 i udało mi się zdać. Maksymalnie możemy sobie zrobić 3. No i wtedy mamy 15 pytań, także jeżeli jesteśmy ogarnięci, pamiętamy, no to możemy próbować. Natomiast ja tutaj chciałem Wam pokazać, jak jest to robione na polskim serwerze Discord. I tutaj wielkie ukłony właśnie dla Storma, który prowadzi te egzaminy, w sensie, że na voice'ie, na czacie, tak, na tym polskim Discordzie, po prostu podaje wszystkim odpowiedzi, bo te pytania dla wszystkich są dokładnie takie same, natomiast nie można podawać odpowiedzi A, B, C lub D z tego względu, że te pytania są pomieszane. Tak, podobnie jak to często jest na maturze, czy zdaje się też na egzaminie na prawo jazdy, czyli mamy dokładnie te same pytania, ale różnią się kolejnością odpowiedzi, tak? Czyli że na przykład zawsze dobrą odpowiedzią będzie, na przykład jest pytanie i odpowiedź to jest tam Minamoto, tak? Więc zawsze to będzie odpowiedź Minamoto dla wszystkich, ale dla jednego to będzie odpowiedź B, dla drugiego to będzie odpowiedź C, a dla trzeciego to będzie odpowiedź A.
Dlatego tutaj zawsze jest też wielka prośba, żeby na czas egzaminu zmienić sobie język na język angielski. Jak to zrobić? Robimy to generalnie w naszych ustawieniach, czyli tutaj sobie klikamy Settings. Ja oczywiście mam wszystko po angielsku, więc teraz to nie będzie jakiś super, ale generalnie tutaj sobie wejdziemy w nasze, teraz czekajcie, bo muszę się zastanowić, czy tutaj, o, tutaj jest language, przepraszam, nie w General Settings, tylko tutaj mamy zakładkę Language, no i tutaj możemy sobie po prostu wybrać. Jeżeli ktoś ma język polski, to sobie musi zmienić na angielski. Pamiętajcie, że to będzie się związało z restartem gry, więc nie róbcie może tego 2 minuty przed rozpoczęciem egzaminu, tylko sobie to przygotujcie trochę wcześniej. Ja generalnie zawsze polecam granie na angielskiej łatce, bo jest to dosyć, wydaje mi się, dużo łatwiejsze, jeżeli chodzi o komunikację z innymi graczami w Rise of Kingdoms, jeżeli jesteśmy w takim w królestwie, gdzie jest rzeczywiście taki międzykulturowy. No ale to już każdy gra tak, jak lubi. Ok, wracamy do tego, więc zmieniliśmy sobie już tą łatkę na angielski, bo odpowiedzi są podawane najpierw po angielsku. Zobaczycie, że one często są, próbujemy, żeby tam tłumaczyć, tak, to znaczy próbujemy, Storm próbuje, tak, i czasem też inni gracze, żeby przetłumaczyć odpowiedź, ale nie zawsze jest to konieczne, tak, więc jeżeli nie ogarniacie, jakie byłoby tłumaczenie z polskiego na angielski, to lepiej sobie po prostu zmienić tą łatkę i wtedy dużo łatwiej się klika. Sam egzamin, jak za chwilę usłyszycie, polega na tym, że Storm podaje odpowiedzi, a wszyscy klikają to, co on mówi. On też mówi odpowiedzi jeszcze od innego youtubera, którym jest Fleisch, tak? No i Fleisch prowadzi też właśnie te egzaminy i wszyscy odpowiadają i po prostu w ten sposób odpowiadają dobrze. Dzięki temu można wygrać nagrody, takie jak tutaj widzicie, ja wygrałem 335 klejnotów, także fajnie. I oprócz tego dostaje się też skrzynki srebrne, zdaje się, są to skrzynki dla sojuszu, dla wszystkich, którzy zdali. Także to też jest taki plus. Jeżeli w naszym sojuszu zda ten egzamin na przykład 50 osób, to szczególnie na początku gry jest to naprawdę bardzo duży plus. Tym bardziej, że on jest całkowicie, że tak powiem, free to play. Tutaj nie trzeba płacić żadnych pieniędzy. Wszystkie nagrody, które otrzymujemy, są za darmo i nie ma tutaj też żadnej opcji, żeby zapłacić i, że tak powiem, mieć łatwiej, tak? Także tutaj nie ma opcji takiej, że właśnie płacę i mogę się pomylić nawet 10 razy i tak wszystko będzie w porządku, tak? Także generalnie wydaje mi się, że to jest też takie fajne, można załapać społeczność Na tym egzaminie, który za chwilę usłyszycie, było w okolicach 50 osób. To też myślę, że bardzo fajnie, tak? To wystarczy tak naprawdę 5-10 minut waszego czasu o godzinie 13:30 w sobotę i już mamy te klejnoty. Natomiast raz na miesiąc zdarza się ten final exam i w tym akurat final exam, który tutaj mamy, można wygrać 2000 albo słyszałem nawet 10 tysięcy klejnotów. Tylko tutaj już zdać jest o wiele trudniej, bo tutaj pojawiają się nowe pytania i często nikt tak naprawdę nie zna na nie odpowiedzi. Tutaj też będziemy się mogli pomylić 3 razy, no ale wiecie, 2000 klejnotów, no to już jest naprawdę konkretna kwota, jeśli chodzi o 15 minut i że tak powiem, nic nie stracone, ale nie zawsze ponoć się to udaje. Ok, dobrze. No to teraz posłuchacie sobie, jak wygląda zapis z tego egzaminu. Jeszcze raz podkreślam, prowadzi Storm, on podaje odpowiedzi, powtarza je. Tam będziecie słyszeć, że są też odpowiedzi Fleischa po angielsku, później Storm je powtarza po angielsku, później po polsku, jeżeli jest opcja. No i tak po prostu przechodzimy przez ten egzamin. Także życzę na razie miłego oglądania i zobaczymy się za chwilę, jak będziemy oglądać nagrody.
Smallpox.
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 Jak jest po polsku smallpox? Iki?
Small.
Nie mam pojęcia. <clears throat>
Smallpox. Smallpox.
A, dobrze zaznaczyłam. <laughs>
Ale,
Zgadywałam, więc.
Karma.
Kamar.
Karma.
Karma. Karma.
Car racing. Car racing.
Car racing. Wyścigi samochodów. Car racing. Car racing.
Turkey.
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 Turkey. Turcja. Turkey.
Minamoto.
Minamoto Yoshitsune.
Minamoto.
Minamoto.
Yoshitsune.
Minamoto. Minamoto.
Blood and Iron. Blood and Iron.
Blood and Iron. Krew i żelazo. Blood and Iron.
Blood and Iron.
Palace of
Palace Westminster. Palace of Westminster. Pałac Westminster? Nie wiem, czy to się tłumaczy.
Palace of Westminster.
Westminster Palace.
Hermann Ebbinghaus.
Herman Ebbinghaus.
Hermann Ebbinghaus.
Ebbinghaus.
Hermann Ebbinghaus. Takeda Shingen. Takeda Shingen and Tokugawa.
Tokugawa and Takeda. Tokugawa and Takeda. Tokugawa and Takeda.
Sorry, I lost. The Isoline Water Prevent.
High saline water. High saline water.
Isoline.
Wysoka zawartość soli. Wysoka zawartość soli.
Isoline.
Wody.
Sampaguita.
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 Sampaguita. Four.
4.
Cztery.
4.
Cztery.
The Mariana Trench. The Mariana Trench.
The Mariana.
Mariański.
Rów Mariański chyba, tak?
Mariana Trench.
Mhm.
The Mariana Trench. The Mariana Trench.
Turkey. Turkey.
Turcja.
Turkey.
Turcja. I ostatni.
I don't have it.
Speed up. Speed up. Nie, nie.
Nether Star? Anyone?
Tomes of Knowledge, Tome of Knowledge, przepraszam. Tomes of Knowledge, Tomes of Knowledge.
Anything?
Tomes of Knowledge.
Za późno, ale
Nie, bo źle miał wpisany tutaj w odpowiedziach bazie danych. Przepraszam najmocniej. No Tomes of Knowledge, przepraszam najmocniej. Niemniej jednak, jeżeli ktoś zrobił sumiennie te trzy egzaminy, to otrzymał 335 gemów. Serdecznie zapraszam za tydzień. Czyli to będzie dokładnie. Już sprawdzamy. To będzie akurat w Wigilię, więc no nie wiem, zobaczymy, czy to będzie wigilijny egzamin. Szczerze wątpię, ale będzie. Spróbuję się jednak znaleźć ten czas. Ale jeszcze najśmieszniejsze jest to, że finalny egzamin jest 31 w Sylwestra, także normalnie lepiej się strzelić nie mogli z tymi terminami egzaminów.
Same wspaniałe daty.
Także jak słyszeliście, Storm naprawdę bardzo, bardzo fajnie to prowadzi. Na dodatek jestem pewny, że jeśli o czymś zapomniałem, to mi o tym powie i napiszę Wam o tym albo w komentarzach, albo w opisie. Także patrzcie, tutaj zobaczcie sobie nagrody. To są właśnie te srebrne skrzynki, o których mówiłem. Wyobraźcie sobie, że teraz 40 osób w sojuszu robi egzamin i dla wszystkich odbieracie te właśnie srebrne skrzynki. Także naprawdę bardzo fajna sprawa. Oczywiście link do Discorda polskiego zostawiam też w opisie. Bardzo zachęcam, nawet jeżeli nie będziecie robić tych egzaminów, bo to jest bardzo fajne miejsce, Ja tam też jestem. Ja na pewno nie będę tworzył swojego Discorda, bo uważam, że ten w zupełności wystarczy, a mnie tam też znajdziecie, jeżeli szukacie ze mną kontaktu. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że docenicie ten trochę inny odcinek, a na dzisiaj to już wszystko. Cześć.